Witam serdecznie w naszym studiu wyborczym organizatora Komitetu Wyborczego Ponad Podziałami. Proszę się przedstawić.
Andrzej Marciniec, pięćdziesiąt siedem lat, żonaty, czwórka dzieci. Od dzieciństwa mieszkam w Łączkach Kucharskich. Tam się wychowałem i do tej pory tam mieszkam.
Dlaczego Komitet Wyborczy Ponad Podziałami?
Dlaczego Komitet Wyborczy Ponad Podziałami? W Polsce ukształtowała się dominacja dwóch głównych opcji politycznych, to jest Prawa i Sprawiedliwości oraz, oraz Platformy Obywatelskiej w koalicji z P S L-em i Trzecią Drogą. Ta dominacja sprowadziła swoją politykę nie tylko do powiatów, gmin, ale wręcz prowadziła do rodzin, co nie służy naszym mieszkańcom. I to było głównym powodem założenia tego komitetu Ponad Podziałami. Moim zdaniem powinniśmy wypracować formułę, która pozwoli działać nam lokalnie na szczeblu samorządu ponad podziałami dla dobra naszego społeczeństwa i naszych mieszkańców.
Proszę o, zas- o zasygnalizowanie zarysu waszego programu.
Główne założenia naszego programu to jest ścisła współpraca pomiędzy władzami naszego powiatu, jak i gmin wchodzących w skład tego powiatu, kontynuacja inwestycji już rozpoczętych, a przede wszystkim następne inwestycje, które będą uruchomia-, uruchamiane, powinny wynikać przede wszystkim z oczekiwań społeczności lokalnej, a nie z myśli władz samorządowych.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.